Stoją.
Mogliśmy się jakoś nie pożegnać.
Ostrzegam! Odpuśćcie!
Nie zamierzamy. Mamy auta, teraz dorwiemy ciebie.
Dacie radę go zatrzymać?
Oficer Torres! Tak, taki jest plan. Masz coś przeciw?
Słuchajcie uważnie. Jest niebezpieczny. Nie podchodźcie za blisko, gdy go złapiecie. Zostawcie go mnie.
Możemy jej ufać?
A znasz innych gliniarzy, którzy chcą go dorwać? Właśnie. Nie pozwól mu uciec!
Tacy twardzi za kółkiem, co?
To auto długo nie pociągnie. Prawie go mamy!
No dawaj. Szlak! W samą porę. Muszę stąd znikać natychmiast. Ty? Torres. Ewa. Co to? Jeśli mnie zgarną, mamy przechlapane. Obydwoje.
To prawda.
Tell all my competition that I love them, but I brought them back just to kill 'em.
Policja zakończyła dziś poszukiwania byłego szefa oddziału pościgowego Franka Mercera. Chociaż wciąż nie odnaleziono ciała, według oświadczenia policji porucznik Mercer najprawdopodobniej nie żyje. Ponad tydzień temu Mercer próbował uciec policji i wydostać się z Palm City, wywożąc ze sobą liczne samochody wyścigowe. Jego ucieczka zapewne udałaby się, gdyby nie działania nieznanych nam kierowców ze sceny wyścigów ulicznych, którzy pomogli w odzyskaniu aut. Jak się później okazało, pojazdy zostały wcześniej nielegalnie skonfiskowane w akcji trwającej kilka miesięcy. W świetle skandalu policja szybko zareagowała na niepokój mieszkańców i w miejsce Mercera znalazła następcę, który już dziś wydał oświadczenie.
Dziękuję. Zbyt długo Frank Mercer wykorzystywał pozycję dla korzyści. To już przeszłość. Czas, abyśmy wrócili do wypełniania obowiązków, do walki z wyścigami. Za kadencji Mercera przestępczość miała się dobrze. Ja na to nie pozwolę.